Słuchajcie, wiedziałem o tym obiekcie od dawna, natomiast nigdy nie oglądałem relacji z tego obiektu, bo chciałem go po prostu zobaczyć na żywo, ale nie spodziewałem się czegoś takiego. Wielki basen, olbrzymie drewniane sufity, kilkanaście wież, olbrzymie sale balowe, dużo pokoi gościnnych, coś niesamowitego. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego obiektu i myślę, że każdy powinien go odwiedzić. Nie tylko dla samego obiektu, ale też okolicy, która jest przepiękna. Wszędzie wsie, spokój, pola, cisza, lasy. Zdecydowanie warto tu przyjechać na rowerze, choć niekoniecznie szosowym, przynajmniej nie tą trasą, którą my jechaliśmy. Witam dnia następnego. Jak widzieliście, szybko zwijamy obóz, zjemy sobie po kanapeczce. Wczoraj kupiliśmy świeże składniki w sklepie. Spójrzcie jeszcze tylko, warto wykorzystać słoneczko, które jak widzicie świeci na moją twarz, po to, żeby wysuszyć śpiwory. Dobrze jest je odwrócić na lewą i na prawą stronę. I ja na przykład zamawiając śpiwór zrobiłem tak, żeby był on w kolorze czarnym w środku. Dzięki temu ten materiał się szybciej nagrzewa i szybciej wysycha. Jeszcze druga cenna uwaga, śpiwór od strony pleców często jest cieńszy i to właśnie tą połową warto się przykrywać w ciepłe dni. Nieco zaparowanym aparatem pokażę Wam patent z ładowaniem telefonu. Biorę telefon i powerbank, gdzie powerbank jest od strony plecków telefonu. Kładę gdzieś pomiędzy jakimiś ciuchami i zawijam. I to się ładuje. I wiadomo, przy takim ładowaniu powstaje ciepło. Więc te urządzenia grzeją się od siebie wzajemnie. Co jest spoko, bo teraz jakie wyciągnąłem z sakwy, to są po prostu lodowate. Dzięki temu jest po prostu mniejsza strata energii, bo nie idzie to w powietrze, tylko nagrzewają się wzajemnie. Jak dla mnie na plus, tylko uważajcie, żeby nie przegrzać. Spoko na pewno w zimne dni.
Posłuchajcie informacji odnośnie miejsca, które właśnie zwiedzamy. Potocznie Zamek w Łapalicach. Miejsce to zaczęto budować w 1983 roku. Budynek ten, jak widzicie, jest w stanie surowym. Powstał bowiem jako samowola budowlana i tej budowy zakazano po kilku latach budowy. Budynek ma 6 kondygnacji i 5000 metrów powierzchni zadaszonych, powierzchni mieszkalnych. Na terenie budynku znajduje się zadaszony basen wielkości 9 na 15 metrów i co ciekawe, wielka sala balowa, która w zasadzie ma kształt kościoła czy też kaplicy, może pełnić funkcję kaplicy. Za chwilę zresztą to zobaczycie. Ponadto budynek posiada 12 wież, które symbolizują, jak się pewnie domyślacie, 12 miesięcy w roku, 52 sale, które symbolizują 52 tygodnie i 365 okien, bo tyle dni ma rok. Wnętrze miało być wykonane prawie w całości z drewna, ponieważ inwestor jest producentem mebli drewnianych. Połowa wyposażenia wnętrza, co ciekawe, była już gotowa. Mowa tutaj między innymi o drewnianych, podobno bardzo ładnych meblach. Są, jak widzicie, już zamontowane drewniane sufity, miały być drewniane podłogi, meble i rzeźby. Okej, wejdźmy do piwnicy. Piwnica, ale zalana. No, jest dużo błota, dużo wody. Niezłe echo. No, potężne echo. Ale tu jest labirynt. Tu jest zalane. Wszystko pozalewane. Jesteśmy z powrotem przy basenie. A, zobaczcie. Czyli ta alejka jest po prostu dookoła basenu. Wszystko jasne. To jest tak pokręcony projekt architektoniczny, że bez kitu nie sposób tu nie zabłądzić. <laughs> Cały czas mam wrażenie, że kręcę kółka. Jeszcze zobaczcie sufit. On jest wykonany z drewna. Także w tym miejscu.
Wow. Zobaczcie to. Sala wygląda jak kościół. Dach oczywiście jest drewniany. Tutaj jest coś w rodzaju chóru. A tu jakby miejsce na ołtarz. Ja jestem pod wrażeniem. Wiecie, jak buduje się kościoły, one są zwykle na planie krzyża. Popatrzcie. Tak, tak i dwie małe boczne nawy. Mamy krzyż. Czyżby ktoś, kto budował ten zamek, chciał mieć przy okazji kościół? Patrzcie. Boczna nawa. Jestem nad tą częścią niby kościelną. I tu na górze są pokoje dokładnie takie jak wszędzie indziej, które można by było przemianować na pokoje hotelowe po prostu. Plus oczywiście wieżyczka. Wieczorem ten obiekt wyglądał bardzo ładnie. No wiadomo, światło, złota godzina. Natomiast od rana przy wschodzie słońca wygląda co najmniej równie dobrze, a przy okazji nie ma takich tłumów. Wczoraj spokojnie mogliśmy naliczyć około 80 osób. Dzisiaj widziałem mamę z dzieckiem. Przyjeżdżają tu całe rodziny z małymi dziećmi. Obiekt jest to relatywnie bezpieczny. Trzeba tylko pamiętać o tym, że na klatkach schodowych nie ma poręczy. Jest szyb windy, w której nie ma windy ani drzwi. Zobaczcie, jak to wygląda. Jestem w tym momencie w najwyższej wieży. Nie wiem, czy da się wejść wyżej. Ale najciekawsza w tym wszystkim jest kopuła. Gdyby tam dało się dostać, spójrzcie. Nie wiem, czy to widać na tej kamerze, jak wiele drewna wykorzystano do zrobienia tej konstrukcji. Coś niesamowitego. Ciekawe jest to, że każda wieża ma takie wystające druty zbrojeniowe, które mają około 20-30 cm. Pomimo że akurat na tej wysokości nie ma schodów. No i tak zastanawiamy się, dlaczego w tym miejscu są, a na ścianach tych drutów zbrojeniowych nie ma. No i przychodzi na myśl jedno, że prawdopodobnie na te ściany po zewnętrznej stronie miały być położone płyty, na przykład marmurowe, co oczywiście jest bardzo ciężkie i wymaga dodatkowego przytrzymania. To żeby w nich nie wiercić, po prostu jakoś mocowaliby to na tych drutach zbrojeniowych. Wyobraźcie sobie ten koszt. Wszędzie pustak ceglany, gdzie nawet dzisiaj nie buduje się domów z cegły, bo są po prostu bardzo drogie. Tyle wież, tyle przestrzeni, tyle schodów, które są tak naprawdę nieużytkowe.
No i jeszcze do tego marmur na tak wysokich ścianach wieży. Niesamowity koszt. Ok, jesteśmy na etapie jechania z Kartuz do Gdańska. Tak wygląda szlak, który wyznaczyłem na mapie. <laughs> Czyli tak troszkę brodzimy w jakimś błocie, w jakichś pokrzywach. I to jest szlak pieszy, który, jak widzicie tutaj znaczek za mną, jest to szlak Świętego Jakuba. Słabe tempo, bo ciągle podprowadzamy. Ja nie przypuszczałem, że Kaszuby są takie górzyste, ale spotkaliśmy na zamku lokalsa i powiedział nam jak, że co to jest? Teraz jedziemy urokliwy szlak Wolność jest w naturze. Tak się nazywa. I ten szlak właśnie prowadzi do Gdańska. Tutaj mały podjazd. Cały czas jest górzyście w zasadzie. Ciągle zjazdy, podjazdy. Nie są jakoś bardzo duże i fajnie urozmaicają całą trasę. Jak widzicie, dookoła piękna zieleń. Dotarliśmy do Gdańska. Przerwa na picie, na jedzenie. I teraz będziemy jechać szlakiem R10, R13, czyli tym, którym 2 dni temu. Tym razem w stronę Elbląga. Tak jak widzieliście, jedziemy Eurovelo, czyli europejskimi szlakami o numerze 9, 10 i 13. Szlak jest pięknie asfaltowany, jedzie się bezgłośnie, można szosą. A dookoła ładne pola, słoneczko świeci, jest miło. Za chyba kilkanaście kilometrów dopiero zbliżymy się do morza, bo póki co jesteśmy w znacznej odległości od niego. No i kierunek Elbląg. Pole namiotowe to idealna okazja, żeby podładować sprzęt i się wykąpać. Za taką możliwość zapłaciliśmy 10 zł od głowy. Natomiast wątpliwą przyjemnością jest spać w takim miejscu ze względu na zatłoczenie ludzi. Cały czas jakieś hałasy, krzyki, nie o to chodzi. Także kąpiemy się tutaj, ładujemy sprzęt i za godzinkę być może idziemy w troszkę lepsze, cichsze miejsce. Jak się czujesz po kąpieli?
Jak nowonarodzona. Mogę teraz jechać 100 km bez przerwy. Czysta, pachnąca.
Nie wiem, na ile mnie widzicie i słyszycie, tutaj ISO 6400 nie jest najlepsze. Udało nam się znaleźć wspaniałe miejsce, jesteśmy tu sami. Jak zapewne słyszycie, fale huczą niesamowicie. Totalnie dzika przestrzeń, więc spokój, cisza. Poza tymi falami oczywiście. Zobaczcie to miasto w tle.
No i witam dnia następnego. Tak sobie spaliśmy, bez żadnego tarpa, bo pogoda naprawdę piękna. Była dość duża rosa od rana, także suszymy śpiwór. Tam wisi drugi na słońcu. Wczoraj też zrobiliśmy pranie, korzystając z tamtej łazienki na polu namiotowym. Kiedy słońce wzniosło się troszkę ponad pułap tych drzew, które osłaniały nas całą noc od wiatru, zrobiło się dużo przyjemniej, także wgrzebaliśmy się z ciepłych śpiworów. Widok jest piękny, w nocy było jeszcze milion razy lepiej. Niesamowicie rozgwieżdżone niebo, widoczna gołym okiem droga mleczna. Jadąc tą ścieżką żegnamy się z plażą Wyspy Sobieszewskiej. Bardzo fajne miejsce, byłem tu po raz pierwszy i naturalnie spodobało mi się. Natomiast to morze, które zawsze będę lubił najbardziej, to jednak otwarte najlepiej właśnie z Półwyspu Helskiego. I teraz czeka nas dłuższy kawałek takiej szutrówki. Pokażę wam, jak to wygląda. No i pięknie zjeżdżamy nad Wisłę. Tutaj będzie przeprawa. Wodna oczywiście. Zobaczcie, ile samochodów czeka. Takie przeprawy są od rana do wieczora przez co pół godziny. Także łatwo, łatwo trafić na taki moment. Nie trzeba długo czekać. Zobaczcie, jak ładnie wygląda Wisła. Nawet nie zauważyliśmy kiedy i już płyniemy. Pan ma wyczucie. I ta przeprawa działa do godziny 21. Znajdziecie więcej informacji w internecie na pewno. Spotkałem przed chwilą rowerzystów, którzy robili podobną trasę jak my, z pominięciem zamku w Łapalicach. Za to w Gdańsku popłynęli linią Stena Line do Szwecji. I taki kurs w obie strony z rowerem, rower jest za darmo, kosztuje 209 zł, bardzo dobra cena. Na miejscu jest fajna infrastruktura szlakowa. A obiad, kolacja na promie kosztuje około 30 zł, co też nie jest wcale dużo. No i płynie się nocą.
Wypływa się chyba o 18:30 albo 19:00, coś takiego mówili. Więc piękna sprawa. Ze środka Bałtyku oglądać gwiazdy. Jeszcze pojeździć sobie w Szwecji. I wszystko za 2,5 stówy. Sakwy sobie wrzucić odrobinę jedzenia i na weekend można płynąć. Także fajny pomysł do przemyślenia.
Ale świrusy! To nie są... A, to nie są.
Zosia analogiem pstryka.
Cyk.
Pokaż, jaki aparat masz.
Piękny.
To jest klasyk, słuchajcie. Pojedyncze sztuki na eBayu. No i skończyła się sielanka. A tu się suszą skarpety, bo nie wyschły przez noc. Słuchajcie, dziwna sytuacja. Dojechaliśmy do Elbląga i teoretycznie z tego miejsca, tu przy tym małym przepuście wodnym, powinien się zaczynać szlak Green Velo. Nie ma żadnego oznaczenia. Ja liczyłem na to, że tu będzie jakaś huczna, wiecie, brama z takim wielkim logiem, na którym można sobie usiąść, walnąć pamiątkową fotkę i z hukiem zacząć ten szlak. A tu lipa, nie ma totalnie nic. Nawet nie ma znaczka na żadnym słupku, drzewku. Stoimy tutaj od kwadransu, nie ma nic. Ten szlak zaczyna się też chyba w jednym albo dwóch innych miejscach, także na wybrzeżu. Natomiast no, my wybraliśmy ten początek. Być może gdzieś zaczyna się to trochę lepiej. Zobaczcie, dosłownie 300 metrów dalej odnaleźliśmy coś takiego. Natomiast nigdzie nie znalazłem tabliczki sygnalizującej, że rzeczywiście koniec trasy. Po pierwszym kilometrze, może półtorej, dojechaliśmy do pierwszego miejsca obsługi rowerzysty w skrócie MOE. Jak to wygląda? Są ławeczki, jest jakaś mała zadaszona wiata. Bardzo fajnie, bo jest pompka, łyżki do opon, cały komplet kluczy. Także można sobie przeserwisować sprzęt, jeśli nie mamy swoich narzędzi. Są śmietniki. Jak wyglądało te 1,5 kilometra? Żadnej ścieżki rowerowej, żadnego wyznaczenia pasa dla rowerzysty na drodze i dalej go nie ma, nie widzę. I studzienki bardziej pozapadane niż w Łodzi na ulicy Zgierskiej. Jak ktoś zna, to bardzo dobrze wie, że tam studzienki są nawet 5 cm zapadnięte. Tu jest gorzej. No generalnie dramat na sam początek. Tym bardziej, że nie ma tego wielkiego, hucznego początku w tym miejscu, gdzie nasza mapa i mapa aplikacji Green Velo wskazuje początek. Na plus bardzo, bardzo dużo oznaczeń, które są bardzo czytelne, bo w kolorze pomarańczowym po prostu dobrze zaprojektowane. Pokażę Wam, jak to wygląda.
Tak wygląda oznaczenie miejsca obsługi rowerzysty. A tuż obok mamy oznaczenie szlakowe po prostu. I wygląda ono tak. I takie znaczki będą nam towarzyszyły przez jakieś 1700 km, obstawiam. Słuchajcie, jeszcze smutna ciekawostka odnośnie tego miejsca. Mieszkańcy tej kamienicy przychodzą sobie tutaj po prostu i korzystają jako z własnego ogródka. Czego ślady niestety widać tutaj. Powinni dbać, nie? Zatrzymaliśmy się na chwilę w Starym Mieście w Elblągu. Jest to ostatnia okazja na dzisiaj, żeby zjeść coś po prostu w knajpie. Skorzystaliśmy z tego, trafiliśmy na bardzo fajną knajpę, nazywa się Bistro Dosyta. Gorąco wam polecamy, ceny są naprawdę ok, a jedzenie jest fantastyczne. Słuchajcie, na początku, jak sami widzieliście, rozczarowaliśmy się w Elblągu, bo ten początek szlaku kiepski. Jakość dróg rowerowych albo w ogóle to, że ich nie ma, kiepsko. Ale patrzcie na to. Taka wiata do użytku miejskiego dla po prostu mieszkańców. Jeżeli chcesz zrobić większą imprezę, można sobie zarezerwować, popatrzcie. Jest opał, jest miejsce na ognisko. O ile Elbląg nie do końca poradził sobie w aglomeracji miejskiej, to wszędzie w lasach jest po prostu rewelacja. Popatrzcie. 3 chyba kilometry stąd, czy 4 kilometry stąd widzieliśmy bardzo podobne miejsce. Wstawię wam teraz fotkę. Dzisiaj nocujemy w miejscu, gdzie no już zaczynają ciąć komary. Żeby nie stosować mugi na wszystko, <laughs> o właśnie lata jeden, to zapewne widzicie, że jestem w moskitierze. W moskitierze uszytej przez Zosię samodzielnie z dwóch różnych materiałów, które zamówiła. Druga sprawa. Będziemy spali w moskitierze. Nie wiem, na ile to widzicie. To jest moskitiera uszyta przez Zosię. Wygląda naprawdę przekozacko. Wstawię wam zdjęcie. I trzecia sprawa, też temat uszyty przez Zosię. To jest ten gaz i neopren na nim. Zobaczcie, jak to wchodzi do menażki. I nic nie stuka, nic nie wypada. Piękna sprawa. Także w takiej moskitierze pozdrawiam was. Do zobaczenia jutro. Cześć. A dla was pewnie za chwilę, bo w następnym odcinku.